Pandemia COVID dziewiętnaście jest zdarzeniem, które do tej pory na świecie się nigdy nie dokonało. Ucierpiała na tym gospodarka, ale ucierpiała również na tym bardzo mocno służba zdrowia. I nie tylko Polska, bo wydarzenie to zweryfikowało wszystkie służby zdrowia w całej Europie i na świecie. Mamy świadomość jako odpowiedzialna organizacja, że zasoby, którymi dysponuje w tej chwili Polska Służba Zdrowia, są niewystarczające do tego, żeby ponieść wszystkie wydatki, które do tej pory zostały wygenerowane, jak również przyszłe. Dlatego dwa tygodnie temu wystąpi-, wystąpiliśmy do partii politycznych z apelem o podniesienie składki zdrowotnej o zero przecinek dwadzieścia pięć punkta procentowego w przeciągu czterech lat. Jest to o tyle istotne, że nie obciąży to ani pracodawców, ani przedsiębiorców w sposób bardzo gwałtowny, a w sposób systemowy pozwoli rozwiązać problemy służby zdrowia. Uważamy, że to jest jedyny kierunek, który można przyjąć. Wówczas system będzie czytelny, nie będzie podnoszenia podatków cukrowych, reklamowych czy innych, które miałyby wspierać służbę zdrowia. Łatwiej to oprzeć o bardzo jasne i czytelne przesłanki, jakim jest podniesienie o zero przecinek dwadzieścia pięć punkta procentowego składki zdrowotnej.